Człowiek zawsze marzył o lataniu. Jeszcze bardziej zamarzył latać, kiedy potrzebował zaparkować. Najfajniej byłoby właśnie obserwować ten manewr z góry. Wtedy widzimy wszystko dookoła i nie ma mowy o żadnej szkodzie parkingowej. Wszyscy mamy lusterka, nie zawsze dobrze ustawione. Lusterko wsteczne, czujniki parkowania z tyłu. Niektórzy mają również czujniki parkowania z przodu. Jeżeli chodzi o jazdę do tyłu, to tutaj dodatkowej pomocy nigdy za wiele. Kamerka cofania jest tutaj bardzo dobrym pomocnikiem. Kamerka, którą będziemy montować, dodatkowo posiada linie skrętne, które podążają za ruchem kierownicy. Dodatkowo podtrzymuje zasilanie nawet kilka sekund po ruszeniu do przodu. Jak już wiecie z filmu zajawkowego, przygotowałem sobie taką wiązkę, która pozwoliła mi uniknąć cięcia fabrycznej instalacji i włączyć tutaj pomiędzy ekran a instalację dodatkowy moduł do kamerki cofania i dodatkowo wyprowadziłem sobie tutaj kabelek rozłączany do kamerki, który pozwala mi bez grzebania w desce na wymianę kamerki. Tutaj macie opis, jak idą poszczególne połączenia pomiędzy modułem a ekranem nawigacji i pomiędzy modułem a kamerką. A więc jak widzicie, tutaj idzie właśnie połączenie C A N, idzie zasilanie, idzie sygnał, a od modułu do kamery idzie tylko zasilanie i sygnał z kamerki. Tutaj ta wtyczka idzie do nawigacji. Tutaj wpinamy instalację, którą wypięliśmy wcześniej z ekranu nawigacji. A tutaj podłączamy moduł. Tak wygląda moduł, który jest często przez sprzedawców mylony z modułem airbag. I w tym miejscu dochodzi do transformacji obrazu z kamery i nałożenia linii pomocniczych. Ostatnia wtyczka w mojej wiązce to właśnie dodatkowe złącze do kamery. Dzięki temu mogę sobie to łatwo rozpiąć. Posiłkowałem się tutaj tym, co było pod ręką. Jeżeli chodzi o wtyczki, to wyglądają one tak. Tutaj mamy wtyczkę dwadzieścia cztery pin. Tutaj ta sama wtyczka z tyłu. Do tego wtyczka na trzydzieści dwa piny i gniazdo dwudziestoczteropinowe. Ja sobie zamówiłem tutaj taki komplecik z pinami, dzięki temu mogłem bez problemu utworzyć tą wiązkę. Jak mamy już całą wiązkę opisaną i przygotowaną, to tutaj jeszcze na szybko jak się dobrać do tej nawigacji, żeby to wszystko podłączyć. Na początek pilniczki zabieramy żonie i wbijamy tutaj na dole w otwory pod radiem. W ten sposób pozwala nam to odblokować tutaj zaczaski i wysuwamy sobie radio. Jak już mamy radio, to dalej możemy sobie przejść do demontażu tutaj panelu z klimatyzacją. Odkręcamy na dole dwie śrubki i przechodzimy wyżej, gdzie mamy jeszcze dekory i ekran. Dekory są na wcisk, a więc wyszarpujemy je delikatnie z wyczuciem, a ekran przykręcany jest tutaj na dwie śrubki Torx. Wcześniej nad ekranem mamy taką zaślepkę. Ta zaślepka też, jak widzicie, na wcisk. I z tej strony jeszcze mały dekor. Z nim najwięcej się siłowałem, ale wyszedł. Jeżeli chodzi o miejsce dla samego modułu, to mieści się tu idealnie za ekranem. Jak widzicie, u mnie zaparkował tutaj, trochę partyzancko przytrzymany tekturką. Złączkę do kamerki wyprowadziłem sobie pod schowkiem. Dalej zostało to puszczone do progu i progiem na sam tył. Z progu wychodzimy tutaj w słupek, odpowiednio pod fotelem i przechodzimy do bagażnika, gdzie przewód został puszczony pod tym czarnym plastikiem, gdzie dostał dodatkową złączkę, żeby było łatwiej tutaj tym manewrować. Dalej przez tą przelotkę do klapy i już jesteśmy w klapie. W klapie trzeba sobie było pomóc drutem prowadzącym. Jak wygląda klapa wewnątrz? Możecie zobaczyć w filmiku, który znajdziecie na kanale.
Łączymy kamerkę w klapie i wyprowadzamy ją tutaj przez światełko. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji z komentarzami. No i co? Na dziś to wszystko. Nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcji, dzwoneczku i do zobaczenia w następnych filmach. Dzięki! Cześć!